Tu jest lista.
Trzecie gimnazjum, nie? Jeszcze drugie, szóste klasy i
Na początku, Szanowni Państwo, jak zawsze proszę o wyłączenie telefonów komórkowych, tak żeby nam przypadkiem w nieodpowiednim momencie nie zaczęły dzwonić. Szanowni Państwo, otwieram 19. sesję Rady Miejskiej w Jasieniu. Serdecznie witam Panią Burmistrz, wszystkich radnych, wszystkich sołtysów, radnego Rady Powiatu, pracowników urzędu, zaproszonych gości, naszych uczniów i ich rodziców, którzy zostali wyróżnieni z okazji uzyskania bardzo dobrych wyników w nauce, czyli co najmniej oceny 5.0 oraz wzorowego zachowania, oraz wszystkich mieszkańców naszego miasta i gminy. Przystępujemy do pierwszego punktu, to jest wręczenie stypendiów jednorazowych uczniom klas szóstych gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych i proszę na wstępie o zabranie głosu przez Panią Burmistrz.
Szanowni radni, drodzy sołtysi, kochane dzieci i ich rodzice. Dzisiaj mamy rzeczywiście bardzo uroczysty moment, bardzo ważny w życiu naszej gminy, bo poprosiliśmy tych najlepszych, którzy uzyskali najlepsze oceny, którzy wyróżnili się biorąc udział w różnych olimpiadach, którzy promowali naszą gminę, działali na dobro placówek oświatowych i tradycyjnie już po raz kolejny chcielibyśmy uhonorować właśnie tych najlepszych. Jesteście, moi drodzy, dumą naszej gminy, dumą radnych, dumą naszych mieszkańców, ale uważam, że największą też radość sprawiacie waszym rodzicom i również sobie, ponieważ no, pracując, wytrwale pracując, bo to trzeba pracować cały rok, to nie jest od lekcji do lekcji odkładanie zeszytów i mobilizacja pod koniec. To jest wytrwała i mozolna praca, która przyniosła efekt przez cały rok szkolny 2007-2008. Gratuluję więc Wam i Waszym rodzicom. Jak wygląda podsumowanie? Tutaj tych najlepszych powinno być dziś 51 osób. Są to uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, uczniowie gimnazjum i uczniowie szkół podstawowych. Jeżeli chodzi o szkoły ponadgimnazjalne, to mamy uczniów 7.
I tutaj naprawdę szczere, serdeczne gratulacje dla tej grupy, która uzyskała średnią powyżej 5. W szkołach ponadgimnazjalnych uzyskać takie oceny jest to rzecz bardzo trudna. Gratuluję serdecznie. Następna grupa to są gimnazjaliści. Gimnazjalistów mieliśmy 23 osoby. Przekrój jest różny, tak jak w szkołach ponadgimnazjalnych, tak samo jest w gimnazjum. Nie są to tylko uczniowie naszej szkoły, naszego gimnazjum. W tej grupie są uczniowie gimnazjum Żary, katolickiego gimnazjum, gimnazjum numer 3. Gratuluję również serdecznie gimnazjalistom. Pozostała grupa to jest grupa uczniów szkoły podstawowej. W tej grupie jest grono 21 uczniów. I też są to uczniowie szkoły podstawowej w Jasieniu, szkoły podstawowej w Wicinie, w Golinie i szkoły podstawowej w Lubsku. Kończąc moje krótkie wystąpienie, chciałabym życzyć wszystkim tutaj siedzącym satysfakcji i radości z tego, że udało Wam się wypracować tak wysokie oceny, wziąć udział w tylu konkursach, by w wyniku podsumowania Waszej bardzo trudnej pracy, stanąc dziś tutaj przed przewodniczącym Rady w obecności wszystkich radnych, otrzymać taki pamiątkowy dyplom z gratulacjami i kopertą, którą otrzymacie za moment. Jeżeli chodzi o nagrody, będą to nagrody w wysokości najwyższa, to jest 520 zł i nota ucznia 5,6. Najniższe to stypendium jednorazowe, to jest kwota 100 zł. Czego można życzyć uczniom i ich rodzicom? Ja ten jeden dyplom pamiątkowy postaram się przeczytać. Przed przeczytaniem jeszcze protokołu przez pana przewodniczącego, by złożyć wam jednocześnie serdeczne gratulacje. Treść tych dyplomów będzie jednakowa dla każdej osoby, która stanie tu za moment i ten dyplom otrzyma. W związku z ukończeniem roku szkolnego 2007-2008 z bardzo dobrym wynikiem składam serdeczne gratulacje. Wiem, że wymagało to wiele pracy i wyrzeczeń, co dla młodego człowieka nie jest łatwe.
Większa więc jest teraz radość z osiągnięć i jest to Twoja osobista zasługa. Zwracam się więc tutaj tymi słowami do Was, wynajęci. Jestem pewna, że następne lata nauki przyniosą jeszcze lepsze osiągnięcia, czego Ci szczerze życzę. Życzę Ci wspaniałego wypoczynku wakacyjnego, a także wielu radości i sukcesów we wszystkich poczynaniach, szczerych przyjaciół, miłości najbliższych, którzy na pewno są dumni z Twoich osiągnięć i sukcesów. I ten list gratulacyjny podpisuję. Za moment przekażę głos panu przewodniczącemu. Teraz jeszcze raz szczerze i serdecznie dziękuję Wam i dziękuję również rodzicom za pomoc dzieciom w zdobyciu tak pięknych ocen. Dziękuję bardzo.
Protokół z posiedzenia Komisji Oświaty i Sportu Rady Miejskiej w Jesieniu w dniu 18 czerwca 2008 roku w sprawie przyznania stypendiów jednorazowych uczniom klas szóstych szkół podstawowych, uczniom gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych z okazji zakończenia roku szkolnego 2007-2008. Komisja w składzie Ewa Ryzińska, Piotr Karalus, Barbara Rzeszuto, Zbigniew Witkowski, Zbigniew Korolik. Po przeanalizowaniu wszystkich kandydatur z niżej wymienionych placówek oświatowych, to jest Gimnazjum w Jasieniu, Gimnazjum nr 3 w Żarach, Gimnazjum Katolickie w Żarach, Szkoła Podstawowa w Jasieniu, Szkoła Podstawowa w Golinie, Szkoła Podstawowa w Wicinie, Szkoła Podstawowa nr 2 w Lubsku oraz Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Lubsku, postanowiła przyznać stypendia jednorazowe niżej wymienionym uczniom. Iwanowski Bartosz, Kwiatkowska Agata, Biliński Marcin, Kilian Aleksandra, Łobodziec Aleksandra, Romanowska Karolina, Owsianka Joanna, Kwiatkowski Piotr, Bączkowska Anna, Opas Żaneta, Martyna Raginia, Piotr Cierpiński, Adrianna Pietras, Dominika Dubiel, Natalia Chmielowska, Tomasz Dubiel, Paweł Romanowski, Marika Tkaczyk, Milena Jarosz, Konrad Mazur, Natalia Tomaszewska, Patrycja Chopcian, Monika Jeda, Bartłomiej Mariasz, Anna Kleszczyńska, Krzysztof Romanow, Agnieszka Józefiak, Karolina Łyczakowska, Aleksandra Makuch, Mirosława Balcerowska, Kacper Michajluk, Tadeusz Sołtys, Paula Kwasigroch, Katarzyna Kwaśniewska, Dominik Skórzewski, Łukasz Golwiej, Aneta Karolonek, Malwina Krzymianowska, Krzysztof Maćko, Dominika Antczak, Krzysztof Tomaszewicz, Katarzyna Szymczyk, Agnieszka Guzowska, Żaneta Kasiewicz, Aleksandra Górecka, Klaudia Hołowińska, Mateusz Kuchta, Martyna Hawrylec, Karolina Durzyńska, Paweł Sęk oraz Kornelia Szokała.
I podpisy wszystkich członków komisji. Razem 51 osób, tak jak wymieniła Pani Burmistrz. Bardzo proszę w tej chwili o wystąpienie tutaj przed nas twarzą oczywiście do wszystkich gości.
Bo się wszyscy zmieszczą.
Tak, oczywiście. I bardzo proszę w tej chwili najpierw naszych szanownych uczniów szkół średnich: Iwanowski Bartosz, Agata Kwiatkowska, Marcin Biliński, Aleksandra Kilian, Aleksandra Łobodziec, Karolina Romanowska i Joanna Owsianka. Bardzo proszę. Drogim uczniom wręczała Pani, również życzyła Pani Basia, która jest, jakby nie chciał spojrzeć, od samego początku inicjatorką tej miłej dzisiaj dla nas uroczystości.
To jeszcze dwa słowa może powiem, bo pani burmistrz już tak dużo powiedziała, wszystko w zasadzie.
Tak jest.
Ale ja chcę podziękować, a szczególnie właśnie szkole średniej, że rozsławiacie Jasień. Zwróćcie uwagę, że 3 lata temu było was tylko 20 chyba 6 osób. W zeszłym roku 38, dzisiaj mamy 51. No gratuluję, gratuluję z całego serca. Bardzo dziękuję.
Bartosz Iwanowski, Zespół Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych w Lubsku.
Gratuluję, Bartoszu, wszystkiego najlepszego jeszcze na dalsze lata Twojego
Macie kopertę, kto kopertę?
Agata Kwiatkowska, pierwsze liceum ogólnokształcące w Zielonej Górze.
Gratuluję Ci naprawdę bardzo. Najlepszej.
Proszę, Agata.
Wszystkiego najlepszego, gdzie studia.
Gratuluję Ci, Agatka.
Dziękuję.
Odważnie poszłaś do Zielonej Góry, ale z sukcesami. Tym bardziej szczere gratulacje.
Dziękuję.
To już tak po kolei teraz będziemy.
Wszystkiego najlepszego.
Bardzo proszę, Karolina Romanowska, Zespół Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych w
Na studia. Wszystkiego najlepszego.
Do Poznania albo
Lubsku.
Karolinka, gratuluję Ci wszystkiego najlepszego.
do Katowic na Uniwersytet Medyczny.
Joanna Owsianka, Zespół Szkół Ogólnokształcących
Medycyna?
Lekarski albo fizjoterapia.
i Ekonomicznych w Lubsku.
Gratuluję dalszych sukcesów.
Lekarski.
Aleksandra Kilian, Zespół Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych w Lubsku.
Gratuluję Aleksandrze wszystkiego.
Marcin Biliński, Zespół Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych w Lubsku.
Gratuluję, serdecznie życzę wszystkiego dobrego.
Oli Łobodziec nie ma, tak?
Także brawo wam, brawo.
I Piotr, Anna Bączkowska, Żaneta Opas, Martyna Raginia, Piotr Cierpiński, Adrianna Pietras, Dominika Dubiel, Natalia Chmielowska, Tomasz Dubiel, Paweł Romanowski i Marika Tkacz. Czytam, są to gimnazjaliści Jasienia. Proszę bardzo, Piotr Kwiatkowski.
Nie tylko.
Aha, nie tylko, przepraszam bardzo.
Nie tylko, bo żary katolicka i trójka.
Już tak jest, już w tej chwili widzę. Piotr Kwiatkowski.
Kwiatkowski. No proszę, siostra była przed chwilą, a teraz brat. Gratuluję, wszystkiego dobrego.
A teraz tak będziemy trochę chodzić. Anna Bączkowska.
Ale wesoło, chłopie, wyprostować się i szczęśliwy.
Gratuluję i też równie dobrych wyników.
Martyna Raginia. Tak jest. Proszę bardzo.
Podobieństwo.
Tak jest.
Gratuluję.
Piotr Czepiński.
Nie, ja będę po kolei, jak już wszyscy zostaną.
Proszę.
Gratuluję, Piotrek, wszystkiego dobrego.
Adrianna Pietras.
No, Adrianka, szkoda, że idziesz dalej, ale życzę Ci wszystkiego dobrego w nowej szkole i mam nadzieję, że będziesz tak śpiewać pięknie, jak śpiewałaś, rozśpiewywałaś ten jasień. Dziękujemy serdecznie.
Dominika Dubiel, tu proszę. Markus.
Dominiko, dziękujemy Ci bardzo i gratuluję i życzę również dobrych ocen.
Natalia Chmielowska.
Natala, gratuluję serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego w dalszej nauce.
Tomasz Dubiel. Tutaj proszę.
Tomuś, wszystkiego dobrego, gratuluję i dalszych takich sukcesów.
Oj, tak będziemy dopłacać. Marika Tkaczyk, proszę.
Ale i tak przewodniczący wszystkiego dobrego, gratuluję.
Dziękuję serdecznie. Przepraszam, czy są może rodzice, bo nie ma od Pawła Romanowskiego lub Żaneta od Was?
Jest mama?
Jest mama, bardzo proszę, mama Pawła Romanowskiego.
Żeby były jeszcze.
Bardzo proszę.
Gratuluję, mama. Gratuluję synowi i mamie również.
Bardzo proszę w tej chwili o wystąpienie Milena Jarosz, Konrad Mazur, Natalia Tomaszewska, Patrycja Chopcian, Monika Jeda, Bartłomiej Mariasz, Anna Kleszczyńska, Krzysztof Romanow, Agnieszka Józefiak, Karolina Łyczakowska, Aleksandra Makuch, Mirosława Balcerowska.
Z maleńkiej dziewczynki wyrosła na dużą i tak zdolną. Gratuluję Ci, Milenka, i życzę Ci dalej takich sukcesów.
Obok Natalia Tomaszewska, obok
Natalia, gratuluję Ci wszystkiego dobrego na dalsze lata.
Patrycja Chopcian,
Patrycja, gratuluję Ci i życzę Ci również dalszych sukcesów, tak pięknych jak
Anna Kleszczyńska,
Tak, jeszcze średnią szkołę. Gratuluję Ci. Tak, wszystkiego dobrego, dobrych ocen w szkole średniej.
Monika Jeda,
Moniczka, również wszystkiego dobrego, gratuluję Ci.
Konrad Mazur,
Trzymać, tak trzymać.
Gratuluję Ci. Patrzcie, jaki wysoki, zdolny chłopak.
Przystojny chłopak.
Wszystkiego dobrego na dalsze lata mamy.
Bartłomiej Mariasz,
Wszystkiego dobrego. Gratuluję Ci.
Krzysztof Romanowski i Natalia Somek.
I tak dalej, i tak dalej.
Sukcesu, wszystkiego dobrego.
Aż do studiów.
Gratuluję Ci.
Będzie życie, świat otwarty przed wami.
Bardzo proszę, Agnieszka Józefiak, w środku, tutaj. Tak jest, Karoliny Łyczakowskiej nie ma. Aleksandra Makuch. Proszę.
Gratuluję serdecznie, życzę Ci wszystkiego dobrego.
I Mirosława Balcerowska.
Gratuluję również.
Czy od Karoliny Łyczakowskiej są rodzice?
Proszę trzymać. Trzymać.
Dziękujemy gimnazjalistom. Proszę teraz o wystąpienie następujących uczniów szkół podstawowych. Kacper Michajluk, Tadeusz Sołtys, Paula Kwasigroch, Katarzyna Kwaśniewska, Dominik Skórzewski, Łukasz Golwiej, Aneta Karolonek, Malwina Krzymianowska, Krzysztof Maćko, Dominika Antczak, Krzysztof Tomaszewicz.
Kacper uzyskał najwyższą liczbę punktów i najwyższą średnią. Gratuluję Ci, Kacper.
Ewa, proszę cię teraz ty.
Wszystkiego dobrego i dalszych takich dobrych ocen.
Gratulacje, no chłopie, ja już ciebie widzę jako profesora uniwersytetu co najmniej. Z takimi osiągnięciami.
Tadeusz Sołtys.
Wspaniałe, wspaniałe.
Sołtys ten, bo jest do mamusi bardzo podobny.
Gratuluję.
Gratuluję Ci. Życzę Ci dalszych takich pięknych ocen.
Mój Kacper. Kwasigroch.
Gratuluję Ci serdecznie. Gratuluję Ci serdecznie. Również życzę Ci wszystkiego dobrego, dobrych ocen.
Kwaśniewska Kasia.
Kasiu, piękne oceny i takich ocen Ci życzę. Wszystkiego dobrego na dalsze Twoje lata.
Skórzewski.
Wszystkiego najlepszego. Czy masz jeszcze Tu Skórzewski, rzeczywiście. Wszystkiego dobrego, gratuluję Ci. Piątek, piątek, jeszcze raz piątek.
A, szóstek, pani burmistrz, trzeba żyć.
Ale to od piątki wyżej.
Szóstek. Tak.
Golwiej.
Bo niżej nie może być.
Tu. Karolonek. Proszę. Jest pan.
No, gratuluję Ci.
Jak się nazywa?
Gratuluję, życzę wszystkiego.
Antczak ma punkty. I Antczak, proszę.
No, dobra, rodzina.
Ja też gratuluję.
Wszystkiego najlepszego.
Gratuluję. Kasia. Gratuluję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie Państwu. I bardzo proszę Szymczyk Katarzyna, Agnieszka Guzowska, Żaneta Kasiewicz, Aleksandra Górecka, Klaudia Hołowińska, Mateusz Kuchta, Martyna Hawrylec, Karolina Durzyńska, Paweł Sęk, Kornelia Szokała.
Hoławińska. Nie ma. Jest, proszę. Proszę zgłaszać się, bo ja znam wszystkich. Kuchta. Proszę, Kuchta, Kuchta. Hawrylec. Proszę, ale trafił mi się.
Proszę.
Durzyńska. Proszę.
Sęk. Tu proszę.
Mamunia.
Szukała. Oj, moja, moja dziewczyna. Tomaszewicz.
Panie Tomaszewicz.
Pani Tomaszewicz nie ma. Szymczyk.
Pan Marek Szymczyk, bardzo proszę.
No, panie Marku, gratuluję. Piękne oceny, zdolna córka. Dziękuję bardzo.
Agnieszka Gucowska. Nie ma. Szymianowska Malwina.
To już dojdzie tu.
Mamusia idzie, mamusia. Tak.
Gratuluję, mamusia. Malwina już chyba wypoczywa. Tak. Wszystkiego dobrego, gratuluję.
Gratuluję.
Pani Karolina, gratuluję serdecznie. Życzę również wszystkiego dobrego.
Tomaszewicz.
Gratuluję serdecznie. Gratuluję. Pięknie. Zawsze tak. Wszystkiego dobrego. Miłego wypoczynku.
No, Kornelka. Gratuluję. Gratuluję.
I teraz życzymy dzieciom szczęśliwych, bezpiecznych, radosnych wakacji, miłego wypoczynku, nabierzcie sił, no i spotykamy się w dniu rozpoczęcia roku szkolnego. Dziękujemy serdecznie.